Proszę Państwa, jesteśmy w Warszawie pod siedzibą T V N u, ponieważ my jako turyści technologiczni nie zwiedzamy Starego Miasta, nie odwiedzamy kolumny Zygmunta.
A odwiedzamy siedziby znanych, wielkich korporacji medialnych.
Tak, niestety, no właśnie nie odwiedzimy tej siedziby, bo już y, portier stoi na straży systemu i po prostu <laughs> nas chce przegonić.
Nie odwiedzimy tej siedziby. A głównie to chcieliśmy was zaprosić na trze- już czwarty sezon y, nasz Gap Się.
Gap się.
Od trzydziestego pierwszego sierpnia oglądajcie na YouTubie i na naszym Facebooku Gap Się.
Do zobaczenia. Szczęść Boże.